Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku, w którym gramy na tablecie Kiano Intelect 8 w różne gry. Dzisiaj postanowiłem przetestować grę, w którą sam bardzo lubię grywać, więc właśnie dzisiaj gramy w Left 4 Dead 2. Także zapraszam na film. Uruchamiamy. Oczywiście najlepszą zaletą tej gry jest fakt, że była rozdawana za darmo. No, oprócz tego są zombiaki. To sobie pomijamy. Dzisiaj też testuję nową aplikację do nagrywania ekranu. Oczywiście z poziomu Moto G, ponieważ nadal nie udało mi się zmusić tabletu do nagrania rozgrywki. Potrafi mi nagrać tylko i wyłącznie pulpit. Dlaczego? Niestety nie jestem w stanie tego powiedzieć. Chciałem wam jeszcze tutaj pokazać jedną rzecz, ponieważ gra jest w pełnej rozdzielczości na detalach wysokich. Oczywiście są niskie poziomy cieni, natomiast sama gra jest w wysokich detalach, co w sumie bardzo mnie cieszy. W dzisiejszym filmie zrobimy sobie kampanię offline, ponieważ nie chcę nikomu zepsuć gry. Zaczynamy grę w hotelu, na normalnym poziomie trudności, no i oczywiście ja gram coachem. W międzyczasie będą gry, będzie czas ładowania, także zobaczycie, ile to faktycznie się ładuje tutaj. Póki się to ładuje, to powiem wam, że już instaluje mi się Call of Duty 4 Modern Warfare. Także w jednym z następnych filmów będzie już ta słynna misja w Prypeci, którą swoją drogą zawsze też chciałem sobie rozegrać, ale jakoś brakło mi czasu na Call of Duty. Zresztą Fallout się sam nie przejdzie. Po raz kolejny. Jak widzicie, gra już jest praktycznie załadowana.
Come back! Oh, he ain't coming back.
That chopper looks like it's heading to the evac center at the mall.
Gotta agree. Let's follow them to the mall.
Dobra, bierzemy apteczkę i szczerze mówiąc ja preferuję bieganie z siekierką.
I think those things are down there.
Tak, naturalnie będziemy się trzymać razem. Nah. I wesoła rozwałka.
Come on! Hey, watch out for the ones in the hazmat suit.
Hey, look at this map. We need to get to New Orleans fast.
Tak, i to jest właśnie ten moment, w którym czasem wyłoży mi się klawiatura z nieznanej przyczyny. Po prostu przestaje działać.
Gunner! Yeah, nice.
Jak widzicie, gazu jest tu dosyć sporo. Natomiast sama gra nadal jest płynna. O, są zombiaczki. No. Widzicie, ogień, dym. A gra nadal płynna.
Get that goo guy!
Aha, wlazłem w kwas.
This zombie is burning shit.
Oh, great, now they're spitting shit at us.
One of those charging things!
Reloading!
Great. Zombies in hazmat suits.
Reloading!
Czas na użycie apteczki.
Reload!
Gotta try and heal myself.
Oh, now, Coach, you look like you've done this before.
I ain't never done this.
Ups. Ale jak widzicie, gra nadal jest płynna.
Fire.
Reloading.
Reloaded!
Tutaj
Oh, shit, yeah.
weźmiemy sobie granacik.
Ups. Ach, uwielbiam tę grę. To jest grubas. Ups. Co się dzieje z energią? 297 punktów? Dzięki, Elis. Dobra, tymczasem przejdziemy sobie już do normalnej kamery. Tutaj grę zastopuję. Jak widzicie, na wysokich detalach Left 4 Dead 2 działa bardzo przyjemnie. Jestem równie pozytywnie zaskoczony jak przy Dark Soulsie 2. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to będzie już wszystko. W następnych odcinkach będzie jedna z gier, która jest w opisie filmu. Możecie sobie nawet wybrać, która, bo zapewne część z nich będzie już nagrane. W razie czego po prostu odcinek zostanie dograny na szybko. Także to wszystko w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!